Cześć, tu mówię ja,
Cześć, to mówię ja.
Robert.
Ola. Olga, przepraszam.
Chcieliśmy Was przywitać na nowym kanale, bo pierwsze filmy już zostały.
Opublikowane. Więc chcieliśmy Was zaprosić gorąco, z całego serduszka, żeby oglądać.
Cześć, ja mam na imię Robert i witamy Was na nowym kanale na YouTubie, który się nazywa Rob.
A ja Olga. Drive. Chcemy Was zaprosić do oglądania.
Chcemy Was zaprosić do... <laughs> Nie, tak.
Nie.
Tak, chcemy Was zaprosić do...
Oglądania filmów.
Z naszych podróży w 2019 roku na początek.
Jesteśmy z Lublina.
A oprócz tego, o czym powiedzieliśmy do tej pory, będą vlogi z przygotowań do...
Macierzyństwa.
Bo aktualnie jesteśmy w ciąży. Cześć, tu Robert z kanału.
Rob Drive.
A ty jesteś kto?
Olga.
Witam was na nowym kanale, który się pojawił na YouTubie.
Zachęcamy do oglądania.
Jak macie ochotę, to oglądajcie. Jak nie macie ochoty, to też oglądajcie. To my, a to nasz nowy kanał, który się nazywa...
Rob Drive. To jest Robert.
To jest... Jak to masz na imię?
<laughs>
<laughs> To jest Olga. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Robert.
Olga.
A to my, na naszym nowym kanale, który się nazywa...
Rob Drive.
Na kanale możecie zobaczyć co? Wyjazdy. Głównie wyjazdy, tak?
Vlogi z naszych podróży.
Vlogi z podróży, trochę takich vlogów codziennego życia, między podróżami, które były w 2019 roku.
Będą się także pojawiać aktualne vlogi
Takie nasze szare życie, plus jesteśmy w ciąży i będziemy nagrywali takie vlogi ciążowo, przygotowawczo i potem po narodzeniu dziecka, jak sobie z tym radzić.
ciążowe.
Zapraszamy Was do oglądania. Jeszcze raz subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, komentarze pod filmami.
I zapraszamy.
Nie zrażajcie się jakością i sposobem montażu i jakością tych filmów na początku, bo wydaje mi się, że one będą coraz lepsze. Jak moja peruka? Trzyma się? Nie przesunęła się nigdzie? Dobra, zapraszamy Was, oglądajcie.
Rob Drive.
Do zobaczenia.
Przed telewizorem, komputerem.
Nara.
Pa.